David Ruth na razie najwięcej, dwanaście punktów i będzie miał najwięcej, jeśli chodzi o zespół gości. A już mamy zawodników gotowych do jazdy w wyścigu szesnastym. Przypomnijmy, że od przyszłego sezonu trochę się zmieni tabela biegów. E, jeśli chodzi o Elitserien, będzie tylko piętnaście startów, będzie też siedmiu zawodników w składzie, a nie ośmiu jak do tej pory. I wśród tej siódemki przynajmniej dwóch Szwedów, a więc trochę się to wszystko nam pozmienia, jeśli chodzi o kadry zespołów. Janusz Kołodziej gotowy już do jazdy w wyścigu szesnastym, także już stoi pod taśmą Jarek Hampel. Jest Nicki Pedersen, jest Chris Holder, a więc bez zmian ostatecznie w tym biegu. Dokończę więc Państwu yy, dorobek punktowy zawodników, którzy już nie pojadą w dniu dzisiejszym. Jeśli chodzi o gospodarzy, Patrick Hugard trzy punkty, Martin Vaculik również trzy, Robin Aspegren jeden, Jason Crump dwanaście, Thomas Jonasson osiem, jeśli chodzi o gości, Ruth dwanaście, Adams siedem, Max cztery, Mroczka trzy i Dennis Andersson dwa punkty, a szanse na powiększenie konta punktowego będą mieli jeszcze Pedersen, Holder, Kołodziej, Hampel. Jakieś problemy z taśmą startową przed tym ostatnim wyścigiem, ale proszę, prostymi środkami udało się problem zlikwidować. No i czekamy, czy Coldi zakończy dzisiejszy mecz z kompletem trójek. Hampel, Holder, Pedersen mogą mu w tym przeszkodzić. Bezapelacyjnie Janusz Kołodziej najszybszy spod taśmy. Zamknięty był lekko Hampel przez Holdera i tam gdzieś będzie musiał się przeciskać do przodu. Wyprzedza Australijczyka, wyprzedza też Duńczyka i kapitalna postawa reprezentantów Polski. Piorunująca końcówka może być w wykonaniu Vetlandy. Jeszcze Nicki Pedersen walczy tam z Hampelem. No musi Jarek uważać, żeby tam też zbytnio nie przeszarżować, bo przecież w sobotę najważniejsze dla niego zawody w tym sezonie w Bydgoszczy. Janusz Kołodziej na drugiej pozycji, Jarek Hampel, Nicki Pedersen jest trzeci, czwarty Chris Holder. To już się raczej nie zmieni, to już nie będzie się zmieniać, bo wygrają Polacy ten wyścig podwójnie, a mecz skończy się identycznym rezultatem jak w dniu wczorajszym na korzyść Vetlandy pięćdziesiąt trzy czterdzieści trzy. Wczoraj Lejonen odrobili w ostatnich wyścigach nominowanych trochę strat.
w całym meczu. Natomiast dzisiaj końcówka należała zdecydowanie do Vetlandy, która zasłużenie sięga po zwycięstwo w tym meczu, jak i w całych mistrzostwach Szwecji. Komplet punktów Janusza Kołodzieja w dniu dzisiejszym, piętnaście punktów. Jarek Hampel jedenaście, Niki Pedersen osiem, ostatni prawdopodobnie jego start w drużynie Gislaved Lejonen siedem punktów, Chrisa Holdera pięćdziesiąt trzy czterdzieści trzy. Wiwaty i sztuczne ognie, petardy się pojawiają na stadionie w Vetlandzie, no bo jest się z czego cieszyć. Elit Vetlanda drużynowym mistrzem Szwecji, a teraz będziemy mieli podwójne wheelie prawdopodobnie w wykonaniu Polaków. Tak jest, i Kołodziej, i Hampel na jednym kole efektowną jazdą żegnają się z publicznością, dziękują im za doping, dziękują im za wsparcie przez cały sezon. Jakżeż udany dla tej dwójki polskich żużlowców. Najlepszy na pewno sezon w wykonaniu Janusza Kołodzieja. Mistrzostwo Polski indywidualne i drużynowe. Teraz dokłada Mistrzostwo Szwecji. No i myślę, że nie może go zabraknąć w Grand Prix w przyszłym sezonie, że dostanie Janusz stałą dziką kartę po tym jakże pechowym dla niego turnieju Grand Prix Challenge, jak wiemy. Natomiast Jarek Hampel jeszcze stoczy walkę o srebro indywidualnych Mistrzostwach Świata w Bydgoszczy w ostatnim turnieju Grand Prix i będzie, myślę, to walka no, na całego z Jasonem Crumpem, nie ma co ukrywać, niewielka trzypunktowa przewaga Jarka Hampela i tutaj wszyscy żużlowcy już przebrani w te okolicznościowe koszulki podrzucają w górę bohaterów tego meczu. Jarosław Hampel fruwa na ramionach kolegów. No za chwilę pewnie to samo spotka Janusza Kołodzieja, ale jest się z czego cieszyć. Oni odzyskują tytuł. Wrócili na swoje miejsce, można powiedzieć, bo tak jak wspominałem, były lata poprzednie niezbyt szczęśliwe dla tego klubu. A teraz wszystko zagrało znakomicie. Byli na drugiej pozycji po sezonie zasadniczym, a teraz Bosse Wirebrand musi zdjąć tą kurtkę, tak jest, będzie spalenie tej kurtki Bossego Wirebranda. Nie chce za bardzo się na to zgodzić dyrektor sportowy szwedzkiego mistrza, ale już, już widzimy, że uległy tutaj namowom, uległy tym jakżeż fajnym, jakżeż miłym e, sugestiom. No i za chwilę poszukiwanie zapalniczki i za chwilę spłonie ta kurtka menedżera. Menedżera, tak jest, widzimy menedżera, dyrektora sportowego Elit Vetlandy. I na znak tego złotego medalu płonie kurtka Bossego Wirebranda.
Złoty medal dla Elit Vetlandy. Zasłużony srebro dla Lejonen Gislaved, ale myślę, że to też sukces tego zespołu. No i brąz dla Dackarny Målilla, która była najwyżej po sezonie zasadniczym. Odpadła jednak w półfinale. Udany sezon dla Polaków także startujących w barwach Elit Vetlanda. Udany sezon w całej lidze szwedzkiej. Z pewnością dwa tysiące jedenasty będzie inny, będzie osiem drużyn, będzie mniej biegów, będzie trudniej o kontrakt, ale będzie może i jeszcze wyższy poziom niż w tym sezonie. Przypomnę jeszcze raz, dziś Elit Vetlanda wygrała pięćdziesiąt trzy czterdzieści trzy z Gislaved Lejonen, triumfując w dwumeczu sto sześć do osiemdziesięciu sześciu w tym dwumeczu finałowym i zdobyła złoty medal drużynowych mistrzostw Szwecji na żużlu. Tyle już emocji związanych z Elitserien w tym sezonie. Kłania się Państwu Kuba Staszkiewicz. Dobranoc.